Witajcie, witajcie. Słuchajcie, pojawił się problem pleśni. Tutaj w takim schowku mamy pleśń. Mamy taki środek i spróbujemy coś z tym zrobić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Muszę jeszcze tutaj zdemontować szafeczki, półeczki i spróbujemy tym popsikać. Takie coś mam. Zobaczymy, jak będzie to działać. Dobra, do dzieła. Aplikacji środka na pleśń. Jest to zwykły spray. I nakładamy miejsca, gdzie występuje pleśń. Jeśli ten środek działa tak dobrze, jak śmierdzi, to myślę, że będzie dobrze. Ale tak na poważnie, zaraz Wam coś pokażę. Zobaczcie, nie wiem, jak to było widać wcześniej, ale chwilę po spryskaniu wszystkie wykwity pleśni po prostu zniknęły. Od razu. W momencie, kiedy środek został zaaplikowany, po kilku sekundach, dosłownie po tym zwilżeniu, wszystkie te wykwity zniknęły, przestały być widoczne. No nie spodziewałem się, że to tak szybko działa, chyba że po prostu to zwilżenie tak sprawiło, że to po prostu nie jest w tym momencie widoczne. Ale zobaczymy za jakiś czas. W tym momencie pleśni nie widać. Wszystkie te wykwity, które najbardziej było widać tutaj między tymi półkami, po prostu zniknęły. No, śmierdzieć śmierdzi jak cholera, trzeba przyznać. Strasznie gryzie w oczy, więc muszę tutaj przewietrzyć i zobaczymy, co będzie za jakiś czas. No i słuchajcie, minęła mniej więcej godzina, nawet ponad godzina od aplikacji tego środka, także zobaczymy, jak to w tym momencie dalej wygląda. Pryskałem ściany dosyć mocno tym środkiem. Niemal cały wypryskałem. I no nie widać nic. Tutaj chyba jest, ale widocznie może nie prysnąłem dokładnie. Coś tutaj jest. Tak, trzeba będzie tu jeszcze prysnąć. Ale ogólnie rzecz biorąc, nic tutaj za bardzo nie widać. Także wygląda, że ten środek działa. Tutaj jeszcze będę musiał psiknąć. Tutaj jest... Nie, to nie jest pleśń. To jest... Chociaż może i też trochę pleśń. Także jeszcze prysnę w tych kilku miejscach, ale ogólnie jest bardzo dobrze, także środek chyba godny polecenia.